W tym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób odnaleźć materiały, które znajdują się w naszej grupie i w jaki sposób wybrany przez Was materiał przesłać osobie, której chcielibyście powiedzieć coś więcej na temat naszego biznesu, czy przesłać jej szansę na biznes, czy jakiś inny materiał szkoleniowy. Pod nazwą Grupa Inspire Team macie napisane grupa prywatna, ilu jest członków, zdjęcia tych osób i takie zakładki, pokoje, przewodniki. Cała nasza wiedza jest zgrupowana w przewodnikach. Klikacie sobie w przewodniki i pojawiają się przewodniki, które są pogrupowane tematycznie. Jeżeli jest napisane na przykład przewodnik pierwsze kroki i potem zobacz wszystkie posty, to jest 7, to znaczy, że jest 7 różnych postów na ten temat. ABC planu marketingowego, rozwój osobisty, czyli macie tutaj różne grupy. No i mamy również coś, co jest bardzo ważne, czyli szansa na biznes. Jeżeli zapraszaliście kogoś na Zooma, nie mógł przybyć, to możecie mu wysłać nagranie. I teraz jak to zrobić? Klikamy sobie w szansę na biznes. Otwiera nam się. Klikamy jeszcze raz, żeby obejrzeć i przekierowuje nas na platformę YouTube. Czekamy chwilkę, bo jest internet słabszy. I jesteśmy już na YouTubie. Jest szansa na biznes, możemy tu kliknąć i odtworzyć, ale teraz pokażę Wam, jak taki film przesłać innej osobie. Czyli pod tym obrazkiem, pod szansą na biznes, pod tytułem widzicie łapkę w górę, łapkę w dół i taką strzałeczkę z napisem udostępnij. I teraz możecie skopiować sobie ten link, a możecie od razu z tej pozycji wysłać ten skopiowany link, on już tu jest zapisany, wysłać go, umieścić sobie na tablicy, na Facebooku, na swojej zamkniętej grupie, możecie wysłać mailem, możecie wysłać WhatsAppem, Messengerem. Zobaczmy na przykład Messenger, klikniemy i pojawia się ten filmik u góry. I teraz możecie sobie z waszej listy wybrać osobę, której chcecie to wysłać, albo możecie kliknąć sobie szukaj i wpisać tutaj na przykład osobę Magdalena, na przykład, gdzie jest nasza Magdalena? O, Magdalena Kurzawa. Tak, i na przykład bym chciała wysłać to Magdzie Kurzawie. Tak, to wtedy klikam tutaj z prawej strony wyślij i taki materiał do Magdy leci. Magda może sobie go obejrzeć bez względu na to, czy jest na grupie naszej zamkniętej, czy nie jest, bo to jest materiał, który jest dostępny na platformie YouTube. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny. Dajcie znać w komentarzu. Pokazywałam Wam, jak to wygląda z pozycji telefonu komórkowego.